Tu chyba te bąbelki mogę połykać jakby i tlenu nabierać. Trzeba to sprawdzić. Jak wpłyniemy. Dobra, poczekamy na następny bąbelek. O kurde! Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Grounded. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku wybudowaliśmy sobie magazyn. Już wam go pokażę. Tam e, po odcinku już wybudowałem sobie tam e, jakieś dodatkowe skrzyneczki. Oczywiście jeszcze nie wszystkie, bo żołędzie chyba się jeszcze nie pojawiły, albo już się mogły pojawić w sumie. E, ale zacząłem sobie tutaj segregować, słuchajcie, tutaj mam pająki, tutaj mam mrówki, tutaj mam jakieś takie inne graty, wiecie, nie chciałem zajmować wszystkich skrzynek do tego, bo e, tych rzeczy akurat z tych potworków, co tutaj mam, mam no dość niewiele. Zazwyczaj zabijam pająki i zabijam mrówki, jak już zabijam, więc to, na to mam osobne skrzynki, na to mam jedną skrzynkę, no bo tych bombardierów czy stinkbugów to ja tak dużo nie zabijam, nie? E, czy biedronek. E, larw trochę zabiłem. Jak możecie zobaczyć, questika z larwami skończyłem. Eee, I zobaczyłem, że tutaj zrespił, zrespił się pająk pod drzewem. I pomyślałem, a dobra, zostawię go na odcinek, pokażę wam, jak, jak zabijam tego pająka tutaj w jaskini, że, że on tam jest, nie wychodzi z tej jaskini jakby, że można sam strzelać z łuku do niego i tak dalej. No ale było ciemno, no to przespałem się. I kurde, słuchajcie, ten pająk się zbagował. Czekajcie, bo boję się, że wyszedł, nie? Dlatego tutaj ostrożnie podchodzę. Ale ogólnie zobaczyłem, że tutaj stoi pająk. Poszedłem się przespać, bo było ciemno i teraz już jest w podłodze. Jak sobie tutaj wejdziemy, to tu z tej górki powinny zaraz nogi wyjść. E, słychać go, jak oddycha, ale no nie, wy, nie wyciąga nóg. E, no w każdym razie, <laughs> no nie zabijemy sobie go niestety, trudno. E, szkoda trochę, bo chciałem tego questika zrobić, ale nie szkodzi, damy radę bez tego. My możemy sobie zrobić przecież tego questa e, kiedy indziej. Swoją drogą możemy iść do Bergla, zobaczyć, e, po jednego questa pójść. Może dostaniemy jakiegoś questika ciekawego, to, to, to sobie może zrobimy jakiegoś innego questika zamiast tych e, pająków. I druga rzecz, którą chciałem zrobić, słuchajcie, to zanurkować chciałem do oczka wodnego. Chciałem zrobić taki nożyk, zaraz wam pokażę, co to za nożyk. Eee... Sprawdźmy najpierw misję. Mamy Up Hit Slippers. Ej, ja już coś takiego robiłem. No to zrobimy sobie jeszcze jedno takie w takim razie. Będę potrzebował chyba dwa up hity do tego, więc sobie po drodze upolujemy coś. A, i zrobimy sobie, o, Peblet Daggerat. Takie coś. E, dzięki temu będziemy mogli zbierać rzeczy pod wodą jakieś. E, jakieś może nowe materiały tam znajdziemy i odblokujemy sobie jakieś nowe budynki.
Where are you off to, eh?
Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. E, dwa uphidy muszę upolować.
Muszę sobie jeszcze przenieść workbencha do środka, do bazy. E, porobić tam ogniska i wszystko. A to może sobie też to dzisiaj zrobimy. Zobaczymy, ile tam rzeczy będziemy mieli do roboty tam pod wodą. E, nie jestem pewny, czy będę w ogóle szukał e, chipa pod wodą, ale rozejrzymy się tam, żeby zobaczyć, e, gdzie ewentualnie byśmy mogli takiego chipa znaleźć. Dobra, questika mamy zrobionego. Następnego questika od Bergla będziemy mieli dopiero jutro, czyli jak się prześpię. E, zjemy to, bo to się może zepsuć za niedługo. I zróbmy tego daggera. Potrzebujemy wszystkie te rzeczy, dobra. Zastanawiam się, czy tu w magazynie workbencha nie zrobić gdzieś na środku. Ciekawe, jakby to wyglądało, jakbyśmy zrobili workbencha, nie? Tu na środku, tak. Wydaje mi się, że tu bez problemu sobie przejdę, a, a będę mógł tu craftować od razu rzeczy z magazynu blisko, nie? Wydaje mi się, że to jest spoko miejsce na, na workbencha. A tutaj na dole zrobimy sobie jakieś ognisko i jakieś takie inne rzeczy e, typu smoothie, smoothie station. Możemy sobie dwie takie zrobić, bo w sumie czemu nie? Chociaż w zasadzie ja będę używał zawsze tylko jednej. <laughs> No ale wiecie, no niech będą dwie, nie? Mm, ognisko sobie postawimy. Może obok tutaj postawię jedno ognisko, bo w sumie chyba więcej potrzebować nie będę, ale na pewno to chciałbym wybudować. I zastanawiam się, czy tego więcej nie wybudować, ale czemu tutaj tego nie mogę wybudować? Aha, muszę to bardziej od ściany odsunąć. Dobra, nie ma sprawy. A zastanawiam się, co by było, jakbym to na przykład tu chciał pod e, schodami postawić. Też by to spoko może wyglądało, nie? Może jakoś tak to wybudujemy sobie. Cyk. E, tego prawdopodobnie będziemy więcej budować. I w sumie mógł, mógłbym to już wybudować, więc y, przetestujemy sobie, jak to działa. Dobra, workbencha wybudowałem. Na razie te rzeczy na dole sobie zostawię. Jeszcze nie wiem, jak to tutaj e, zrobić wszystko, bo mogę to jakoś inaczej sobie zorganizować tutaj. I jeszcze będę musiał tutaj ścianę jakąś zrobić na pewno, żeby oddzielić te dwa pomieszczenia jakby ze sobą. Tutaj będziemy mieli właśnie to muzeum, będziemy sobie wypchane zwierzątka tutaj stawiać. W sumie możemy sobie zobaczyć, jakie to jest duże, nie? Czekajcie, bo to jest head mount, to nie to, nie to. Gdzie są te? Jak wejdziemy w craft, mamy art. O, stuffed na przykład bombardier. Jak ja to mogę? A, ja to muszę wykraftować. No to ciekawe. No to na razie, na razie tego nie testujmy. E, wy, zróbmy ten, ten. Zróbmy sobie Ten sztylet. Potrzebuję chyba dwa kamienie. Pięknie. Dzięki temu będziemy mogli zbierać rzeczy pod wodą. Tylko jedną rzecz chciałem sprawdzić i mogę to sprawdzić jeszcze zanim ciemno się zrobi, bo to jest y, chwila. A mogłem się rozpędzić, kurde, w sumie jak wskakiwałem na tą tyrolkę. Mm, no ale dobra, tutaj gdzieś za chwilkę... O, tutaj już widać patyk. Y, jestem ciekawy, co... jak to się robi pod wodą. Bo generalnie jest problem z tym, że mogę patyki, bo tutaj jest dość sporo patyków, jakby nie patrzeć pod wodą. Ja już tutaj sprawdzałem co nieco, ale generalnie jest problem, żeby te patyki wyciągnąć z, z wody. No i jestem ciekawy, czy, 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 czy ten sztylet coś zmienia, bo... U, ryba. Czy tu są jakieś pająki w tym miejscu? Ale myślę, że nie. Myślę, że nie. Czy ta ryba mi tu przy, przy, przyleci? Co ona robi, ta ryba? Stoi w miejscu z jakiegoś powodu. Dobra, na razie się rybą nie przejmujmy. Ej, co jest? Higher tier tool potrzebuję. To, to, co to za... Jaki, skąd ja mam takiego? Czekajcie. Workbench tools. Czy ja tutaj mam jakiegoś daggera? Nie mam jeszcze. A to ciekawe. A to ciekawe, czyli muszę tym daggerem coś innego pod wodą zgarnąć i prawdopodobnie to będzie jakiś nowy materiał, ale do tego musimy się przespać. Do tego musimy się przekimać, będzie jasno, to wtedy sobie zanurkujemy i zobaczymy, co tam pod wodą możemy znaleźć. Mam tylko nadzieję, że ryba mnie nie zje. Weźmy sobie to. Zgarniemy. I może zgarnąłbym sobie coś jeszcze do jedzonka i sprawdzi-, sprawdzimy sobie, słuchajcie, jak y, wygląda ta suszarka. Wybudujemy sobie suszarkę i sprawdzimy, jak to działa. Okej. Hang. No i powiesimy Aphida. No i Aphid se wisi i wydaje mi się, że takie ususzone mięsko się nie będzie psuło, więc to jest super sprawa. Takiego czegoś na pewno będę chciał więcej sobie zrobić. A jak się będzie psuło, to na pewno wolniej, także spoko. Także spoko. Dobra, no nic, no. Poczekamy, aż się zrobi jasno, w sensie prześpimy się. To na pewno biorę, te rzeczy muszę schować. Dobra, słuchajcie, przespałem się, wziąłem sobie troszeczkę więcej smoothie, bo może mi się przydać, jak tam coś by mnie zaatakowało pod wodą. Ale zastanawiam się, bo ja chyba... O, to mi może pomóc pływać trochę. Ale zobaczcie, potrzebuję Eelgrass Strand, czyli to musimy zdobyć pod wodą. I Waterboatman Fin, nie wiem co to jest, ale to też będziemy musieli zdobyć prawdopodobnie pod wodą. Ciekawe, czy możemy sprawdzić, skąd to zdobyć. No nic mi to nie mówi, no ale musimy zanurkować, żeby się dowiedzieć. Wydaje mi się, że gdzieś powinna być jakaś maska do nurkowania, ale ja jeszcze nie wiem, jak to zrobić, czyli musimy zanurkować i zdobyć jakieś nowe materiały. Tylko że jeszcze słońce nie wyszło, więc może jeszcze poczekam chwilę, e, aż słoneczko wyjdzie i będzie jaśniej.
Prawdopodobnie będę więcej widział pod wodą. Mam pancerz z biedronki, także myślę, że nie umrzemy. Poczekajcie, ja to mogę też upolować. Też to chyba mogę upolować. Spróbujmy to upolować. Nie wiem, czy to mnie zaatakuje, czy nie. Sprawdzimy. O nie, nie mogę tym. Nie mogłem dwuręczną maczugą jej zaatakować. Chodź tu! Kurde, tu mogą być pająki już, nie? Ja pierdzielę, czemu to tak zapierdziela szybko? Coś słyszę cały czas i mnie to... No nie, nie dogonię tego, nie ma szans. Dobra, sprawdźmy, co to jest. E, to jest chyba nic. To sprawdźmy w takim razie... Co to za dźwięki są? To? To też nie. A to? To ten ptak tak hałasuje, czy co tu tak hałasuje? Na pewno ten ptak. Kurde, szkoda, że mi to uciekło. Chciałem to upolować. Ciekawe, czy z łuku mogę strzelać pod wodą, ale to by było głupie, jakbym mógł. Ten dagger trochę słaby. Może jakąś włócznię bym zrobił? Ile to ma ataku? To ma tyle ataku, a ile ma włócznia ataku? Ej, włócznia ma chyba trochę więcej. Ma trochę więcej, ale czy to mi coś pomoże? Wydaje mi się, że nie za bardzo. Dobra, no boję się, ale musimy zanurkować głębiej. Co to jest? Elgras, o! Jak ja to mam zebrać? Halo? Może niżej. O! Mamy, mamy coś, mamy coś. Ja muszę tlen nabrać, tlen nabrać, tlen nabrać. A mogę markery na wodzie robić. Zobaczcie, new, new, nowe pomysły. Nabierzmy tlenu i spróbujmy tego więcej zgarnąć. To się na pewno przyda. Tu chyba te bąbelki mogę połykać jakby i tlenu nabierać. Trzeba to sprawdzić. Jak wpłyniemy. Dobra, poczekamy na następny bąbelek. O kurde! Nie goniła mnie, ale... Ja pierdzielę, no nigdy się tak nie przestraszyłem. Ja już nie chcę tam nurkować. Ja pierdzielę, jeszcze tak zaryczała jak nie wiem co to było, kurde. Ale dobra, ryba popłynęła, słuchajcie, na drugą stronę. To teraz możemy się tu rozejrzeć, wydaje mi się. O nie, wraca. Kurde, no głupia ryba. Ja myślę, że wiecie, z rybą to nie ma żartów, nie? Tutaj wiecie, jak, jak ryba połknie mnie, czy zaatakuje, wiecie, to, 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 to już nie ma, nie ma, nie ma znaczenia, jaki ja mam pancerz, czy ja mam pancerz z Biedronki. E, o kurde, dlaczego ona tutaj płynie?
Dlaczego ona tutaj płynie? Dlaczego ona mnie nie zostawi w spokoju? Ja chcę tylko zobaczyć, co tu jest pod wodą, no. Idziemy na drugą stronę jeziora. E, stawu, oczka. Czemu ona tu pływa, przeklęta ryba, no? I płynie tu. I tu mnie chyba nie zje, nie? Co to kurde się tu dzieje? Nie karmią tej ryby, czy co? No nie pozwoli mi pływać normalnie. Ile ja tego Elgrasa mam? Cztery zdobyłem tego. Idę po więcej. No i płynie ta ryba znowu. Czemu ona mnie nie zostawi w spokoju? Czekajcie, popłynęła w drugą stronę. Dobra, gdzie te Elgrasy są? Tam na dole dopiero. Dobra, nie ma ryby. Co to kurde? Tlen, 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 tlen. Umieram, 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 umieram. O, cudem przeżyłem. Nie wiem, jak ja to zrobiłem. Gdzie jest ryba? Dobra, gdzie ten e... Elgras jest, co ja go zebrałem? On za zatonął? Ta, leży tutaj chyba. A nie, bo to mi się pojawia w ekwipunku chyba. Ja mam jedenaście teraz tego przy sobie, a nie, a nie podnosiłem nic. Więc spoko, dobra, to, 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 to jest akurat spoko, bo nie muszę tego pod wodą jakby szukać. Tutaj muszę uważać, bo tutaj są pająki, nie mogę tutaj wyjść. Nie wiem, boję się tej ryby strasznie. Kurde, jeszcze tą, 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 tą kijankę bym chciał upolować. Co to jest? A tu zegarek gdzieś tu jest. Ej, pode mną gdzieś jest ten zegarek. A jednak nie pode mną. O nie, ryba tu jest. Co ona robi? Kurde, co ona robi tutaj? Ej, czekajcie, patrzcie, tutaj mam trójkę już. Na zegarek. Gdzie ten zegarek jest? Może tu pod korzeniem? Patrzcie, tu jest. Panfish, super. Super, tylko co ta ryba tu robi? Gorzej jak się wszystkie rzucą na mnie, nie? O, o.
O! Zobaczcie, mamy cel! <laughs> Co ty tu robisz? Dobra, i mamy raftat pole meat. No dobra, no to jest mięso, czyli to nie jest to, co nas interesowało. Dobra, ale obiecałem, że rozejrzę się troszeczkę tutaj gdzieś w wodzie. Ryba jest daleko, to się rozejrzyjmy. Tu jest jeszcze frisbee. Ja tu gdzieś kiedyś widziałem, bo ja tutaj coś, coś kiedyś się rozglądałem. E, pod wodą. O nie, tutaj nie możemy nabrać tlenu. Tutaj musimy być ostrożni. I widziałem tutaj takie... Takie inne stworzenia. Ej, kolejny zegarek gdzieś tu jest. No to ciekawe. O, pić mi się chce.
All right, Shadow. That was refreshing. What you got now?
Czemu on tak powiedział?
I'm not picky.
Dobra, tylko ciekawe, czy ten zegarek jest pod wodą tu gdzieś. Gdzie jest ryba? Ryba cały czas jest tam. Ja nie wiem, czy ta ryba się przypadkiem nie zablokowała. Dobra, tracimy sygnał od tego. O, tu są te! Tu są te dziady. Tylko ja nie jestem pewny, czy one mnie wszystkie nie zaatakują, nie? I zobaczcie, ile ich tu jest. Tutaj jest ich za dużo. Tutaj mamy frisbee. Tutaj była taka zabawka też. Powinniśmy ją widzieć. O, tam jest. Można rysować na niej. Ale ogólnie to taka kiepska jest dość. Ryba dalej jest tam, gdzie jest. Nic kompletnie tutaj nie widzę pod wodą. Nie wiem dlaczego. Może tu po prostu nic nie ma, nie? Opłyną te dziady do mnie. Ja nie jestem pewny, czy one są agresywne. Wydaje mi się, że nie. Ej, to, to jest kamień? Kurde, koło tej ryby coś pływa. Ej, dobra, ja nie, ja, to nie, to nie są te same potworki, co ten, co w kałuży. Teraz jak tak z bliska się przypatrzyłem, to na pewno nie są te same. Musimy to zabić. Nie jestem pewny, czy to jest agresywne, ale tutaj mamy jedno, więc musimy spróbować, nie? To jest Water Boatman, to jest to, co potrzebuję i to nie jest agresywne. Tylko, no, mamy to. I mamy jedno, jedno to. Jedną tą łuskę, czy tego, płetwę, płetwę. Płetwę mamy jedną. E, przydałoby się więcej, dzięki temu bym na pewno mógł sobie zrobić płetwy sam dla siebie i bym mógł szybciej pływać. Ej, tutaj jest jakaś taka kopułka, nie? Zobaczcie. Czy to jest kamień? Boję się tej ryby. Ale musimy się tu rozejrzeć, co to jest.
I pająk! O cholera. O cholera. To niedobrze. Pająki tam pływają. Ale to znaczy, że tam coś może być, nie? Ej, zobaczcie, tutaj są te dziady. Spróbuję upolować jeszcze jednego. Kurde, ucieka. Gdzie on ucieka? Czemu tak głęboko uciekasz, przyjacielu? Kurde. Ciężko. I robi się już pomału ciemno, więc ja coraz mniej widzę pod tą wodą. No nie mogę, no nie mogę. No bez płetw to ciężko jest zabijać te, te, te stworzenia podwodne, bo są zdecydowanie szybsze ode mnie. Musimy tlen nabrać. Dobra, ale tu myślę, że go zabijemy w tym miejscu. O nie, o nie, o nie! No nie, nie dogonię go, nie ma szans. Nie ma takiej technicznej możliwości, żebym go dogonił. Dobra. Kurde, nie wiem jak z nimi walczyć. Ile ja potrzebuję tych finów, kurde, żeby zrobić te płetwy? No przecież bez tego się nie da pływać, no. Bez tego się nie da pływać, no. Cztery takie potrzebuję. No chyba se jaja robicie. Jak ja mam cztery takie upolować, jak to mi ucieka cały czas? O, ja mówiłem o takich. Takie, takie dziady pływają w kałuży. Nie wiem, co to jest, ale, ale takie coś właśnie pływa. E, dobra, sprawdźmy, kurde, tą bańkę jeszcze. I spróbuję upolować e, jakieś te, te... Żebyśmy mieli te e, płetwy. Uuu, no nie zdążyłem. O. O, widzieliście? Nabrałem tlenu i to do fulla od razu. Super. Dzięki temu można pływać, tylko jak to zgrać w czasie, nie? E, wiecie co? Tu się jeszcze można rozejrzeć. O nie, tu pająk jest. Czy chcemy spróbować zawalczyć z pająkiem? Chcemy. Zawalczmy z pająkiem. Mam nadzieję, że jest jeden. Ej, zobaczcie, ile tu jest tych kijanek. O nie, jest tu więcej pająków. Kurde, jak to zrobić? Dobra, słuchajcie, ten uphit się już ususzył. Zobaczcie tego tadpola, tego duż, to, to duże mięsko z tej e, kijanki mogę ususzyć. Z tego co pamiętam, nie da się tego ugotować na ognisku, więc e, tylko suszyć można. Eee, zobaczcie, o, fajna ta jest. E, ikonka nawet, nie? Ciekawie wygląda. E, nie można tego odkryć u Bergla, więc tego nie będziemy odkrywać u Bergla. To będziemy mogli odkryć u Bergla. E, w sumie zjem to później. Ale zobaczcie, nie może się to zepsuć. Nie ma tutaj tego kółeczka, więc to jest mega, mega spoko. Pozbierałem kilka żołędzi, więc wybuduję skrzynki, słuchajcie, prześpię się i spróbujemy może do Bergla pójść po nową misję. Dobra, sprawdźmy te dwie rzeczy. A może najpierw sprawdzę misję, bo może będę miał misję na to, nie? Żeby to odkryć.
Eee, Orb Weavery, pięć Orb Weaverów. Dobra, to jest spoko questik. Możemy sobie nawet to zrobić. A nie, wiecie co, nie będę tego robił. Pójdziemy do wody, tak jak mówiłem. Dobra, co to jest Giltube? Nie mam bladego pojęcia, co to jest Giltube. Zaraz sobie sprawdzimy, co to jest. I teraz jeszcze to. Nic nowego. No to szkoda. Sprawdźmy to Giltube. Co to jest to Giltube? Eee, nie wiem, gdzie to jest. O, tu jest. <gasps> O! Super! To jest do, do pływania, do nurkowania. Więcej tlenu będę mógł mieć. Super, to, to, to fajnie by było wykraftować sobie coś takiego. I ja mogę to wykraftować, więc musimy wrócić do bazy. Dobra, wykraftujmy to. I to się chyba zakłada zamiast hełmu, co, co jest trochę słabe. No niestety. No bo teraz nie mam bonusu. Nie mam bonusu i to jest trochę lipa, ale no dzięki temu będę mógł znacznie dłużej e, nurkować, więc... Aha, jeszcze dzidę sobie weźmiemy. E, wydaje mi się, że ja powinienem mieć tutaj dzidę gdzieś. Zobaczymy, czy dzidę możemy używać pod wodą. O nie, ryba, ja pierdzielę. Dobra, no ale musimy za nią płynąć. Gdzieś tu musi coś być, coś takiego, co będzie wyglądało jak miejsce, gdzie będzie chip. Eee, chyba, że to będzie pod tym, ale nie, raczej nie, bo to jest fish bowl. Czyli jakby ryba i miska, nie? To coś z rybą i coś z miską. Więc albo to chodzi o oczko wodne po prostu. O, serio? Kurde, jaka agresywna. Ej, nigdy taka ta, ta ryba nie była taka agresywna. Ja pierdzielę. Okej, teraz mam szansę. Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Gdzie to było? Cholera, to? Nie widzę nic. Mamy pająki. Zobaczcie, tu jest jakaś kopułka taka dziwna. Cholera, omińmy pająka. Próbujmy pod, pod, podpłynąć bliżej. Okej, i mamy tam laboratorium do odkrywania. Nie widzę ryby dalej. Więc prawdopodobnie to właśnie w tamtym miejscu... O kurde. To jest jeden pająk. Ryba płynie. Spróbujmy z nim zawalczyć. O kurde, mocny jest. Tlenu potrzebuję. Jeszcze rybę słyszę, cholera. Ja pierdzielę, serio? Kurde, głupia ryba. No nie, nie, nie mogę, no nie mogę, no. Gdzie ten pająk? Ten pająk gdzieś tu był blisko. Może gdzieś tu nadal jest. Przydałaby się lepsza broń do walki pod wodą.
Myślę, że dałbym radę zabić tego pająka. No ale nic, no. Na pewno będzie jeszcze okazja, słuchajcie, prawdopodobnie w następnym odcinku, bo myślę, że spróbujemy wejść do tej dziury tam, do, znaczy do tej, do tej kopułki tam i rozejrzymy się w tamtym miejscu za chipem. Wydaje mi się, że to tam właśnie tego chipa będziemy mogli znaleźć. A tymczasem ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!